Za nami szósta edycja konkursu fotograficznego Klimaty Częstochowy. Jak pan jako przewodniczący jury ocenia poziom tych prac zwycięskich? Na coś szczególnie zwrócił pan uwagę, oceniając te prace?
Zaś ja myślę, że najlepszą oceną tych prac, najlepszą opinią jest fakt, że z 900 fotografii, które wpłynęły na konkurs, na dzisiejszej ekspozycji mamy 36 prac. Więc to jest skala selekcji, jaka nastąpiła i myślę, że to najlepiej świadczy o tych zdjęciach. 2 tygodnie temu mniej więcej miałem możliwość oglądania wystawy Fotoforum w Rużomberku. To jest międzynarodowa wystawa fotografii artystycznej, gdzie myślę, że te zdjęcia spokojnie mogłyby się znaleźć i znakomite wrażenie by tam zrobiły na osobach oglądających i na jurorach z Rużomberku. Ja myślę, drodzy Państwo, przede wszystkim, że jest to konkurs, który jest bardzo interesującym konkursem i bardzo wymagającym, dlatego że fotografują, biorą tutaj w tym konkursie udział osoby, które są z Częstochowy. Najczęściej pewne widoki oglądamy, przechodzimy koło budynków, koło drzew, koło różnych sytuacji i przestajemy na nie zwracać uwagę. Natomiast tutaj autorzy wykazali się niesłychaną umiejętnością obserwowania rzeczywistości, wrażliwością na różnego rodzaju sytuacje, no i umiejętnością fotografowania, to też jest istotne.
No właśnie, nawiązując do tego, co pan powiedział, czy oceniając te fotografie i przyznając nagrodę Grand Prix, to był ten pana kandydat, to zdjęcie, które zostało nagrodzone, czy były jakieś szersze dyskusje na ten temat, czy to był może taki faworyt od początku, coś, co miało to coś?
Byli jurorzy, którzy mieli tą pracę jako rzeczywiście wybraną. Finał był pozytywny, więc właściwie jakiejś dyskusji specjalnej nie było. Wszystko odbywało się w sposób bardzo demokratyczny, to znaczy każdy z jurorów miał możliwość wypowiedzenia się w skali punktowej, które prace najbardziej mu odpowiadają z dokonanego wyboru. No i później po zsumowaniu nagle się okazuje, że ta praca, którą gdzieś tam ktoś w ukryciu sobie myślał, że mu się najbardziej podoba, nagle okazało się, że jest Grand Prix. Także myślę, że tutaj to, że w jury zasiadły osoby, które zajmują się fotografią, są związane z fotografią, no pokazuje, że jednak te gusty nasze zbieżne były.
Nazywam się Anna Michalik, mam 18 lat, pochodzę z Częstochowy.
Aniu, powiedz, bo to jest, zdaje się, twój debiut w klimatach Częstochowy i ogólnie zajmujesz się fotografią zupełnie amatorsko.
Tak jest. Pierwszy raz wziąłem udział w tym konkursie i pierwszy raz coś wygrałam. <laughs> W takim konkursie fotograficznym.
Powiedz, czy ta nagroda może będzie dla ciebie jakimś bodźcem do tego, żeby gdzieś tam w przyszłości zająć się, nie wiem, bardziej profesjonalnie może, czy może po prostu traktujesz to jako zupełnie poboczne zajęcie, które sprawia ci przyjemność?
Ja myślę, że tak. Im więcej takich nagród, jakichś konkursów, tym większe prawdopodobieństwo, że pójdę w tym kierunku, jeżeli będzie mi się udawało. I myślę, że no, jak na razie właśnie, jak robiłam tylko dla siebie zdjęcia, to jednak warto pokazywać je ludziom i na szerszą skalę po prostu.
Dokładnie, czekamy na kolejne prace w takim razie i życzymy powodzenia i dużo dobrego światła.
<laughs> Dziękuję bardzo, to najważniejsze.
Krzysztof Michalec, wyróżniony w kategorii fotografia reporterska. Z tego, co tutaj zdążyliśmy się zorientować, te zdjęcia powstały w połączeniu dwóch twoich pasji, czyli jazdy na rowerze i robienia zdjęć. Może opowiesz nam o okolicznościach, w jakich to wszystko tutaj powstało.
Jeżeli chodzi o okoliczności, to nie są to jakieś szczególne. Mam swoją pasję, jedną z nich jest fotografia, drugą jest jazda na rowerze. Wygląda to bardzo prosto. Dzwonią do mnie koledzy, oczywiście zapaleni rowerowcy, uprawiający jazdę freeride'ową, jazdę downhillową. Pytają się: Krzychu, robimy dzisiaj zdjęcia? Robimy. I wszystko w temacie.
Świetnie, dziękujemy w takim razie bardzo. No i czekamy na kolejne twoje prace, bo zdaje się, że będziesz się rozkręcał z tego, co tutaj słyszeliśmy fotograficznie i tego ci życzymy, życzymy ci rozwoju w tej dziedzinie i rozwijania swojego hobby.